Pomysł stworzenia takiego miejsca w Mrągowie stworzy, zrodził się po pierwszym mrągowskim K J S-ie o Puchar Burmistrz Miasta Mrągowa, gdzie tutaj żeśmy postanowili pociągnąć ten temat. Tutaj dostaliśmy zapewnienie władz na tym K J S-ie, że, że coś się uda w tej materii zrobić. No i tak jak, tak jak powiedzieli, tak się, tak się udało zrobić. Udostępnili nam kawałek terenu. Tutaj kwestia formalna tego terenu jest jeszcze w trakcie organizowania tego, jednakże dzisiaj postanowiliśmy zrobić taką test tego samego obiektu. O, chodzi konkretnie o ustawienia tutaj, gdzie możemy postawić ludzi w bezpiecznych miejscach, gdzie możemy postawić park serwisowy, gdzie ludzie będą sobie tam przygotowywać swoje pojazdy. Tutaj Automobil Klub Mazurski, tutaj wraz z Tomkiem Piórkowskim, wraz z, z Arturem Mazurkiem, tutaj ze mną, żeśmy bardzo mocno przy tym podeptali. Udało się załatwić sponsorów, którzy użyczyli swój sprzęt. Pan Jerzy Tanajewski z firmy Budekstan, tutaj pan Grzesiek Szostek, pan tutaj Zakład Wodociągów i Kanalizacji, Ekomelbud, lokalnie tutaj lokalne zakłady, zakłady wulkanizacyjne. Pomogły nam tutaj, dostarczyły opony, którymi to żeśmy op- zaczęli obkładać ten tor.
Bardzo dużo, bardzo dużo współpracy innych firm, bardzo duże zaangażowanie osób, które czują to, no i pomoc władz miejskich. No bez nich to chyba nic byśmy nie dali rady zrobić. No.
Mamy tutaj motocross, mamy tutaj miejsce dla samochodów, mają gdzie pojeździć kłady, że nie ma potrzeby, żeby jeździć gdzieś nielegalnie po lasach jakiś, gdzieś e, pokazywać swoje umiejętności na ulicy. Kto się czuje na siłach, zapraszam ten na tor, na pewno będzie mógł, mógł się sprawdzić.
No właśnie, dzisiaj pierwsze testy. Jak się jeździ?
No, z opinii tutaj kolegów, którzy przyjechali dość licznie, dość dobrze przygotowanymi samochodami do tego, jest, jest nieźle, aczkolwiek w każdej beczce miodu znajdzie się łyżka dziegciu, także tutaj nawierzchnia jest dosyć świeża, to wszystko siada, robią się dosyć duże kolejny jeszcze. No, mam nadzieję, że tutaj po, po, po jesiennych deszczach to się troszeczkę utwardzi. Parę razy jeszcze mamy zamiar tutaj przejechać równarkami. Mam nadzieję, że to uda się z tego zrobić, zrobić kawałek fajnego miejsca do jeżdżenia.
Jakie są warunki y, uczestnictwa? Czy można na co dzień tu przyjechać i, i pojeździć, czy to trzeba um- uzgodnić wcześniej z wami?
Prosilibyśmy o niewjeżdżanie tutaj samodzielne na ten tor, ponieważ część tutaj drogi, w której, przez którą idzie tor, jest drogą normalnie użytkowaną przez tej ludzi, którzy jeżdżą sobie na grzyby lub tam zbierać szczaw lub ślimaki. Także prosilibyśmy nie wjeżdżać tutaj samodzielnie na ten tor, uzgodnić to. Staramy się na tyle często robić imprezy, żeby, żeby można było tutaj naprawdę raz na dwa tygodnie przynajmniej pojeździć sobie, wyszaleć się, żeby był czas na regenerację sprzętu, na, na zbieranie jakichś tam środków, na modernizację tego sprzętu, na, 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 na paliwo chociażby. Nie? Jeszcze raz apeluję o to, żeby nie wjeżdżać tu samodzielnie, poczekać na, na kolejne nasze imprezy, tak?
Naszym celem jest uzyskanie homologacji do zawodów rangi Mistrzostw Polski w enduro tudzież w motocrossie bądź w cross country. Są to trzy dyscypliny motocyklowe. Koledzy już się wypowiadali na temat dyscyplin samochodowych, których też w tej chwili chcieliby jakoś to zalegalizować i żeby obiekt spełniał wymagane warunki. Tak? Przygotowujemy się do tego, aby, aby ten obiekt mógł gościć zawodników z Mistrzostw Polski. No i nie mówię o Mistrzostwach Europy, tak, ale byłoby, byłoby miło. Mamy, mamy, mamy wszelkie do tego a, powodu, z tego powodu mamy wszelkie e, jakieś możliwości, bo ludzie chcą pomagać, mamy gdzie, e, mamy czym, no, tylko żeby jeszcze nam się to wszystko poukładało i można było zapiąć i, i czasu, i potrzeba czasu. Chcemy zapewnić sobie jak największą a, oglądalność, tak? Chcemy, żeby mrągowianie widzieli, że tu nie, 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 nie polega to na tym, żeby e, jeździć tylko we własnym gronie. Nie. Młodzież ściągać. No lepiej tutaj jeździć samochodem, prawda? Jakby jakaś szkółka miałaby powstać, niż też po Mrągowie na rondzie naokoło.